To U I A. I dzisiaj będę sobie przechodziła um, obby, to się nazywa jak to? Wieża Squid Game, tak to się nazywało. I zobaczę, czy mi się uda dojść na koniec, bo mi się jeszcze nigdy nie udało dojść na koniec. I sorry, że jest tak daleko kamera, bo nie umiałam inaczej ustawić. A my w tym czasie sobie idziemy. O, Alan dołączył. <laughs> Fajnie. Siemanko każdemu, kto mnie teraz ogląda. Gdzie ty jesteś, Alan? O, siema. Siema. No siemanko. Chodź, bo ja nie mam czasu teraz. Nie. To jest jak zawsze to samo. To ja na ciebie nie czekam, ja idę. O, o ruszył się, ruszył. Super. Hello. Hello. Ała. Nie. Co ty, babo, piszesz, bo ja ciebie nie rozumiem. Em, ja przepra- No, kolejna dołączyła. Ja przepraszam, że, że przez dwa dni nie nagrywałam tak dużo filmików, jak zawsze nagrywałam. Po prostu nie miałam czasu jakoś. Nie wiem, nie miałam czasu. O, elo. Odpisz mnie. No. <laughs> No nie, Alan nie umie w to grać. No, w tej grze chodzi o to, że przechodzisz obby. Jak lalka się nie patrzy, no to możesz iść, a jak się patrzy, no to nie możesz iść. A ja znam już takie triki, że ja wszystko potrafię. Ale już mi się nigdy tam nie udało dotrzeć na koniec. Proszę chociaż o jedną łapkę w górę, bo na razie mam zero. Pija semina. Dziękuję za tą łapkę w górę. Nie! Ja i te moje triki Weroniki. No kolejna dołączyła do mnie.
Siemano wszystkim widzom moim, którzy mnie teraz oglądają. Dobra, lecimy dalej. Niestety tutaj się nie mogę chować za innymi graczami, nie mogę się ruszać, bo i tak ta lalka mnie wypatrzy. To mi się w tej grze nie podoba. Dodam, ale teraz nie dam rady dodać, bo ja bo mi się nie chce z gry teraz wychodzić. To dla Leny Cochal, czy jak tam jest napisane, to jak skończę nagrywać, to niech mi napisze, to wtedy ją dodam w komentarzach. <laughs> Wszystko tak było, ale numer. Ła, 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 ła. Ała, podpaliłam ze stópki. Pozdrawiam Łucję. Ue. Wspinaj się. No dobra, no to ja, no to dodamy tą Lenę Cochal, czy jak tam się ty nazywasz, nie wiem. Ue. I tutaj na trójkąt wskakujemy. No, właś. Coś Alanowi nie idzie. Uchłop! Ua. Co ja jestem niemiła? Jak dobrze do, dodam, ale jak, ale jak już skończę nag- no nie! Jak skończę nagrywać, to mi się to nie zapisuje, dlatego dlatego jak już skończę nagrywać, to mi napiszecie i ja wtedy was dodam.
No, dziękuję za takiego miłego komentarza. Dziękuję. Mi się te komentarze wasze nie zapisują, dlatego jak już skończę... Nie! No nie! Dlatego jak już skończę nagrywać, no to... Mi się komentarze nie zapisują, dlatego będziecie musieli mi napisać, jak już skończę nagrywać. Bo tak to nie, bo tak to nie pamiętam. Bo ja, bo ja nie mam dobrej pamięci. Ue. Ta gra się nazywa Wieża Squid Game, jakby ktoś chciał zagrać. Jeżeli ktoś chce dołączyć, to ja, to ja mam nick Świat Dziewczyny, możecie mnie dodać. Hmm? No mogę się napisać na kartce, no mogę. Łop. Co? Jak? A, bo Alan sobie tam poszedł, dobra. To tak Alan nie działa. To tak Alan nie działa. <laughs> U I A. I, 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 U, I, A. Mój nick to jest Świat Dziewczyny. I mam takiego ładnego skina. O. Łop. Ała, moje stópki! Dlaczego gram rękami? No bo ja mam takie, no bo ja mam taki sprzęt, że ja mam dotykowy, że ja mam tutaj dotykowy ekran. O, Ala dołączyła! Że ja mam tutaj dotykowy ekran i no mogę sobie grać palcami, bo mi <laughs> myszką nie idzie. Muszę się nauczyć. Ala trochę ogarnia tą grę. No, większość z, większość z was może Ali nie znać, ale była na moich filmach, więc niektórzy mogą znać, niektórzy nie, no. Świat Dziewczyny się nazywam i mam skina dwieście dwadzieścia dwa. Siemanko każdemu. Gdzie ta Ala, no? Nie, nie gramy w R P, mi się nie chce. Ja chcę w to. Siemanko.
Chcę suba. Ły. Dodam, dodam. Albo wy mnie dodajcie. Wy mi wyślijcie zaproszenie, to ja dodam. <laughs> Ulubiony kolor niebieski. Niebieski, czarny, czerwony. Mój ulubiony kolor, mam trzy takie. Tak dodam was, ludzie. Siemanko. Hmm. Jednocześnie ja się muszę na grze skupiać, jednocześnie na waszych komentarzach. No dobra, lecimy. Dodam. Nie no, ile lat to ja nie powiem. Ui. No mam okulary, noszę okulary. <laughs> Oszukałam system. No proszę mnie nie wyzywać od nuba! Matko, wys... E! Co tu się stało? No dobra, wychodzę z tej gry. Nie chce mi się tego przechodzić, to po prostu was dodam i już tyle. Mogliście widzieć moją twarz przez chwilę. Mm, dwadzieścia nowych znajomych. Nie wiem, nie pamiętam waszego niku, więc nie będę tego kasowała na razie. Dobra, Majka. My, A, I, K, A. No i nie widzę. Dobra. Mamy tu jedną Majkę tylko. Mamy tu jedną Majkę. Piękny bejkonik, ja lubię takie skiny, mimo że ja sama go takiego nie mam. Patrzę zaraz kolejne. S, T, I, Stitch. Podłoga, jak tu się podłogę robi? Nie tak. I... O, dobra. P, O, L, A. Cztery.
O. Zero znajomych? Co tu się dzieje? No dobra. Kolejny. K A M ile A. No nie, nie mogę wpisać. Mm, trzysta osiemdziesiąt. O, ładny, piękny skin. Śliczny. Pozdrawiam i ty z, i ty z, nie wiem, nie umiem, nie umiem nazwy przeczytać. Kto chce jeszcze o dodanie, to proszę mi napisać. No to jeżeli wam się odcinek podobał, to to ja, to ja już na dzisiaj kończę. Jeżeli, jeżeli wam się podobało, to nie wiem ile łapek w górę. To może nakręcę jeszcze jeden odcinek na żywo, jeżeli chcecie. A my kończymy. Papajo, bajo.